No i jesteśmy, tylko zapomniałem włączyć zegarka, więc teraz muszę zobaczyć, jak z czasem wyglądamy. A, całkiem nieźle, jeszcze jest jakieś dziewięć minut. Choć i tak tam będzie ta edycja, bo dwadzieścia minut, tak myślę, jak tam wystrzeliwywałem tych a, ich a, jednostki, to nie jest za specjalne do oglądania. No, potrzebowaliśmy tą, to zwycięstwo. Straty, jak widzicie, nawet z tym są dosyć duże, ale no w porównaniu do tego, co stracił przeciwnik, to nie narzekam. No i tu będziemy okupować. No i to byłby koniec dla klanu Satomi. I w sumie pierwsza udana dla mnie, pierwszy udany szturm od naprawdę długiego czasu. Więc tak, co tutaj się dzieje? Tutaj się coś takiego dzieje. Tu możemy robić samurajów łuczników. Pytanie tylko, czy ja chcę samurajów łuczników. Myślę, że nie chcę ich. A to, co chcę, to chciałbym chyba tych połączyć, żeby zachować im te wyższe poziomy doświadczenia. Ci trochę tutaj mają. O, i tych jeszcze z tymi. Dobra, tu jest pięć oddziałów. Tutaj możemy dorekrutować kolejne. Tutaj, o, nawet po poziomie zdobyli ci nasi miotacze bomb, ale to stracą przez uzupełnianie. O, to im się wyrówna. To jest, powiedzmy, tak ok. Tu to odkrywamy. Teraz tak, co tutaj się działo? Tutaj działo się coś takiego. Teraz staram się pomyśleć. Tu chyba market będziemy potrzebowali dość dobre zaplecze ekonomiczne. Już walić te plus sto, co jest zamożności, tam plus dwieście, no to w sumie nie jest aż tak mało, ale te plus pięć na turę to będzie miało znaczenie i dlatego to tak szybko zaczynam. I w sumie chciałbym, gdybym nie szedł pod te bomby, jak najszybciej zwykle opracowuję właśnie giełdę ryżową, bo to daje wtedy jeszcze więcej zamożności. Nie mamy już zbytnio pieniążków, więc na razie turę kliknijmy. No jeszcze teraz tylko zostanie nam Hitachi, jak pozbędziemy się tego klanu, to już mamy całkiem niezłą bazę, by myśleć o podboju reszty Japonii. Tak, tutaj jest ok. Wy podejdziecie sobie tutaj. Jest tak, cztery, pięć, sześć oddziałów. Tu będzie siódmy, tu będzie ósmy. Tu myślę, możemy jednak jeszcze łuczników Ashigaru nająć. Będziemy mieli cztery oddziały łuczników i tyle wystarczy nam, tylko po to, żeby reduko- zredukować trochę wrogich łuczników przed podejściem, bo my musimy podejść tak tymi miotaczami bomb.
Będzie takie trochę mięso armatnie. Son mi się na... Syn... A, son. <laughs> Syn mi się no to urodził. Mm, w Izu skończył się market robić, okej. Tutaj by się trochę więcej kasy sprzedało, bo to z tym będzie trudno obecnie, bo no, w, tylko w dwóch prowincjach obecnie to pobieramy podatki. Dobra, tu na moment zacznijmy, bo naprawdę potrzebujemy tej kasy. Tutaj też chwilowo możemy zacząć. Tutaj w zeszłej turze byli, więc tutaj może tak być nieładnie. Tutaj myślę, że sobie weźmiemy kolejnych, a nie stać nas nawet. A to niefortunne. Ale za to stać nas, żeby nająć sobie agenta.
He who can see the shadows has power in the light. Metsuke deal in bribery and corruption. Keep order and watch for assassins and spies.
Dobra, mamy przynajmniej agenta obecnie. Będziemy mogli potem zobaczyć, jak sytuacja wygląda na północy. Teraz trochę poklikamy tury, bo za wiele nie mamy robić, też trochę kasy nam brakuje. W sumie teraz bym w tej turze zaczął znowu ten kompleks kopalni złota ulepszać, bo to będzie chyba siedem tur się robiło, więc jak im wcześniej to zacznę robić, tym szybciej odczuję pozytywne wpływy tego. Okej, tu wyszło idealnie, choć w sumie nie liczyłem. A, nawet dwanaście tur, więc na pewno to musimy w tej turze już zacząć. Shoni, oni są tutaj, przeszli na chrześcijaństwo. To jest opcja w... nie tu, tylko tu. W rodzinie tutaj jest, z tego co pamiętam, taka ikonka, że można zmienić religię, jak się spotka chrześcijan. Tu jeżeli chodzi o te kluczowe prowincje, to mamy już wszystkie te oprócz Kyoto. No i brakuje nam dwudziestu. Mamy też nadwyżkę jedzenia. A tu widzę, bo Satomi nam pobudował farmy, więc bardzo to cieszy. Więc tak, ten pan...
拙者に命令を。
Niech tutaj zobaczy, jak wygląda sytuacja w tych prowincjach.
ご命拝受いたしました。
No, nie do końca starczyło nam ruchu w tej rundzie. Tu jest ok. I na chwilę zostanie chyba tutaj po prostu ok.
Ten pan...
参 上いたしました。
A, ten pan też tutaj się wróci. Choć jeżeli tak, to ja wolę ci siedemdziesiąt dziewięć. Obydwoje tyle samo kosztują w utrzymaniu. Dobra, niech się tu chwilę pouzupełniają. To z sagami nam się zrobiło lepsze. To moglibyśmy zamek rozbudować. Ale najpierw trochę jeszcze armii trzeba porekrutować. Kurczę, tutaj tury szybko idą. I Koiki atakuje Takedę. No, wkroczymy do wojny po stronie naszego sojusznika tylko dlatego, żeby nie ucierpieć na honorze poprzez złamanie naszego przyrzeczenia. I tak, oni są tak daleko, nie sądzę, żeby do nas doszli. Tam zawsze jest kocioł na środku. Shimosa. Zrobił się tutaj market. Tutaj to spada. Tutaj to też spada. Co oznacza, że tych możemy przesunąć tutaj.
殿、
cztery, siedem mamy.
さらなるご命令は？
ośmiu będzie.
して拙者のお役目は。
Tutaj jest armia.
新しいご命令を待ちます。拙者が掟だ。
Może więc bliżej podejdę, coś więcej zobaczę. Niezbyt. Oni mają znowu samurajów, łuczników, których nie cierpi, bo oni mnie naprawdę ostro kontrują na tych moich miotaczach bomb.
拙者に命令を。
Ale tutaj rozbudowują, choć w sumie w złe, bo to daje więcej towarów luksusowych.
目 的達成。
Ja bym wolał bonus do celności jednostek. Okej. Tu mamy tysiąc dwieście. Myślę, że kolejny oddział miotaczy bomb, bo czemu nie? Tutaj jeszcze jakiś oddział zaczniemy rekrutować. W przyszłej turze powinniśmy móc zacząć gdzieś jakiś zamek ulepszać sobie. A tych już chyba, tak mi się wydaje, nie będziemy bawić się w oblężenie, tylko zaczniemy oblegać i to na wiosnę.
して拙者のお役目は。
Bo naprawdę długie wychodzą. O, tu jest właśnie w sumie wolne.
上様、まだ任務の途中です。
O, i moglibyśmy nawet to próbować przejąć.
ご命令で しょう。
Dobra, tu jest kolejny miotacz bomb. Ile tu mamy jednostek? cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, siedemnaście. Teraz myślę, myślę, co tu dalej. Myślę, że tak, że tutaj trzeba by zacząć to robić. I tutaj można zawsze też zacząć szkolić dodatkowych żołnierzy. Teraz jak z opodatkowaniem? Tu jest wyłączone opodatkowanie, całkiem niepotrzebnie.
I myślę nawet, że wrzucimy chwilowo na maksa, bo potrzebuję trochę pieniążków. Tu jest rzeka, więc nam nie przejdą. Jest tylko tutaj przejście, na które się ruszymy.
満足じゃ。お命じ ください。
I w sumie tutaj będzie też bliżej podejść tymi.
直ち。
Ale jedna tura to nie powinno być problemu. Trochę kasy zbierzemy, akurat z kasą jest problem, pomimo że mamy tyle, tak dużo prawie wszędzie mamy markety. Mamy też nadwyżkę jedzenia i każde jeden jedzenia daje jeden do rozwoju zamożności prowincji. No a floty tutaj same, nie ma się nimi co martwić. No teraz wszędzie, że nie za to wybuchają niepokoje. Ale to spokojnie. Jest tak. Tutaj zrobimy tego jegomościa. Hmm, tutaj trzeba wyłączyć niestety podatki ogólnie. Więc tak, to możemy rozwalić. A, to nie rom. Tutaj się rozwalało.
殿、進め。これでおしまい。いつでも戦えますぞ。移動が済みま した。
Te dwie jednostki niech tutaj wrócą.
どうぞご命令を。
Ech, niestety z nimi przez przypadek wyszedłem. Zapominam zaznaczać, kim wychodzę, kim nie. Tutaj to się rozwija. Tu jest ok, powiedzmy. Mamy trochę kasy. Myślę, że można by to zainwestować w drogi i w więcej miotaczy bomb.
して拙者のお 役目は。
Przychód mam już niestety fantastycznie niski.
拙者が掟だ。ご命令で しょうか。
Tutaj są miotacze bomb, to ich weźmiemy.
何事だ。無理なことを申すな。
To będzie nieciekawie. Trochę się nie zgrało to tak, jakbym chciał. No i w sumie tutaj end turna jeszcze zrobię i to będzie na tyle. Jeden ten odcinek będzie miał chyba ponad dwadzieścia pięć minut, tak mi się wydaje. Skończyliśmy na początku tej tury. Myślę, że warto będzie podejść jak najdalej tutaj. Przeciwnik wyszedł armią, co nam odpowiada.
殿、どうにござりますか。
Tutaj pójdziemy naszym agentem, a on gdzieś czeka tutaj, w, tych, w tym lesie.
拙者が掟だ。
No dobrze, zakończmy turę.
Zobaczmy, co też wymyśli pan Hitachi. Hmm. O, wyszedł do mnie. O, odkryliśmy niebo i ziemię. Czyli fajnie. O, teraz mamy wybór. W jednej z naszych prowincji, znaczy wszędzie, mamy bardzo liczne, zebraliśmy plony. I możemy albo to rozdać ludności, dzięki czemu oni będą nam wdzięczni przez dwa sezony, albo sobie to zachować i wtedy będziemy mieli większy dochód z farm i jedzenie przez cztery sezony. Hmm. Problem w tym, że obecnie na farmach nie robimy dużo, bo tutaj są niezbyt żyzne te ziemie w tym rejonie. A to dodatkowe jedzenie i tak póki co nie ma jak nam się sprzydać, ale to w sumie daje plus pięć, to też plus pięć. Ale myślę, że wolę o wiele bardziej te zadowolenie. Ładny filmik.
Fields of autumn gold. Hard work reflects in water. The harvest gathered.
Okej, to jest tak, jaką oni tu mają armię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na szesnaście jednostek.
何用だ。
cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, ja mam, ja mam siedemnaście, ale przez to, że mam trzy oddziały miotaczy bomb, to mam ogólnie tą armię mniejszą.
殿、公務 にございますか。
Więc w sumie mógłbym zrobić im psikus, gdyby udało się na przykład zająć to, spróbujmy przekupić osadę.
と説得します。
Szanse są małe. Wow! Udało się! Fantastycznie. Przekupienie osady jest o tyle dobre, że jak je przekupimy, to nie macie, widzę, jak tutaj jest w debuffach, znaczy w karach do ładu publicznego, nie macie opór wobec najeźdźcy, więc w późniejszym etapie kampanii bardzo opłaca się takie rzeczy robić, bo wtedy można szybko przejmować prowincję.
は満足じゃ。
To teraz mu zrobimy eventa, bo zamiast atakować jego armię,
世に用はないのか。もうご命令は。何事。
to zajmiemy mu zameczek.
I myślę, że to możemy zrobić automatem. Myślę, że straty nie będą jakieś straszne. Stracimy trochę ludzi. Mam nadzieję, że tylko nasi... O, miotacze bomb mocno oberwali, niestety. No dziewiętnaście mimo wszystko to było warte. Niestety to jest teraz tutaj zniszczone, ale oto to, na czym mi najbardziej zależało, to fakt, że on teraz nie ma żadnych ziemi, więc ta armia będzie dezerterować, więc będzie musiał się skupić na ataku.
ご命じください。次のご命令はいかに。
A my o wiele lepiej będziemy, bo on widzę, że ma tutaj tych samurajów łuczników, którzy są z bonusami nawet i ma trochę generałów, więc myślę, że o wiele lepiej będzie nam się bronić na murach zamku z łucznikami i miotaczami bomb, aniżeli w otwartym polu. Oj, zniszczyliśmy klan. Tego nie pamiętam w sumie. Czyli to oznacza, że to są rebelsi, czyli oni będą zmuszeni nawet zaatakować te Hitachi. Patrzcie, jak dobrze wyszło. Kurczę, tak odruchowo to zrobiłem, ale wiadomo, ja tu pro w ogóle. <laughs> O wow. A tak na serio to wyszło po prostu lepiej niż przypuszczałem, dlatego że te trzydzieści trzy procent zadziałały tam pięknie. Takeda z Odą sobie wypowiedzieli wojnę. Tutaj w naszych startowych prowincjach zrobiły się lepsze drogi.
ご命令で しょう。
Tutaj są jacyś miotacze.
しかと。いつでも次のご命令を。ご命令でしょうか。到着しましたぞ。
Tu niestety będzie mocno uszkodzona ta forteca. W sumie może powinienem to nawet tam rozegrać, ale teraz już jest na to o wiele za późno. W sumie jeszcze jedna walka i powinniśmy mieć poziom. Kasy za dużo nie mamy. Eee... Ashina podbiła Uesugi. I Koiki się rozrósł tutaj. Nie wiem, czy ich Takeda nie zapchnie. Zobaczmy w ogóle, jak ta dyplomacja wygląda. I Koiki, my mamy z nimi wojnę, ale oni mają sojusz z Hattori. Oda jeszcze istnieje. Tutaj z tym naszym całym, kurde, <laughs> sojuszem osi walczą. Takeda z kolei walczy z Odą i Koiki i Hattori. Yamanouchi są niezbyt nam przychyl-, przychylni,
I will listen, but my heart tells me that your words may not be entirely helpful to our cause.
a Ashina niezależni na chwilę obecną.
Teraz trzeba się dobrze zastanowić, co będzie kolejnym celem już jak po, z Hitachi. Myślę, że moglibyśmy zająć Yamanouchi. To nie byłby aż taki zły wybór. Choć z Yamanouchi możemy też ich sobie chwilowo zostawić, tak myślę. I skupić się dalej najpierw na podboju północy, a potem wrócić i mieć nadzieję, że Takeda poradzą sobie do tego czasu. A my...
Speak then, and do so with dispatch. I have other pressing business with my stewards.
No come on. Czemu wy mnie nie lubicie?
When a tiger growls at your door, you listen, but you do not invite it to take tea. <laughs> Speak!
Dobra, może zróbmy tak, że oferujemy im dostęp wojskowy za naprawdę jakieś śmieszne pieniążki. A może tysiąc, może teraz trochę kasy uda mi się zyskać. O, może nawet całkiem dużo kasy. Dobra, około półtora tysiąca to będzie najwięcej, co uda nam się. A nie, tysiąc. Ale to mimo wszystko tysiąc do przodu. I mam nadzieję, że to trochę nastawienie ich do mnie poprawi. Zobaczmy. Dalej są unfriendly. Czemu? Ekspansja to jest właśnie fajna taka mechanika, która była wprowadzona w Shogunie i niestety z tego, co zauważyłem, nie ma jej w Romie, a mianowicie jeżeli szybko podbijamy nowe ziemie, to sąsiadujące z nami frakcje, w tym wypadku klany, e, przestają nas lubić, bo boją się, że będą po prostu następni. To w całkiem ciekawy sposób narzucało odpowiednio, no może niektórym się to nie podać, ale odpowiednie tempo gry, że na przykład robienie Blitzkriegu przez cały czas nie było aż tak dobre, bo potrafiło nam szybciej zrobić taki mały realm divide, czyli podział królestwa, gdy wszystkie klany nas zaczną atakować. No dobrze, oni mnie zbytnio nie lubią. A zobaczymy, co się uda nam z tego jeszcze zdobyć. No i kolejną turę kliknijmy. Teraz będzie zima, więc jeżeli oni będą chcieli oblegać, to będziemy mieli całkiem dużo czasu. Niestety Imagawa znika z mapy. To jest niedobry znak, bo jeżeli Imagawa znika, Takeda znika. Hmm. Hitachi nam tutaj popsuli rzeczy, które my możemy od... Oj, ale to jest drogie. To możemy rozwalić. Port militarny w tym miejscu.
Nie jest zły, ale myślę, że to też możemy rozwalić. Tutaj trochę armię uzupełniliśmy. Niestety ci rebelianci, chciałem ich zrobić jak w Romie trochę, że nie mogliby nic z- zrobić, ale niestety aż tak fajnie nie wyszło.
どうぞご命令を。速やかに進め。命令を 待っておる。
W sumie teraz myślę, że będzie trzeba coś wykombinować. Czy oni nie chcieliby soju tego?
Speak carefully, for you walk along the edge of a volcano.
So, nie sojuszu, tylko pokoju. Bo widzę, że się tutaj chyba trochę wpakowałem. To nie jest dobre, bo tu jeszcze czekam z tymi pan pajacami od Ashiny. Z kolei tutaj się zastanówmy, co będziemy potrzebować w tej prowincji. Trochę pieniążków mamy, warto byłoby je zainwestować. No tak, generalnie najlepiej z miotaczami bomb będą mi się Yari Ashigaru, ponieważ dzięki murowi włóczni możemy ich bardzo cienko ustawić, oni wtedy są zabójczy, jak się ich odpowiednio zmikruje, że to jest trudne. Samo lepsza piechota by mi się też sprzedała, ale też na przykład nie pogardziłbym kawalerią, choćby lekką, dlatego że jak przeciwnicy będą się łamać, to my moglibyśmy wtedy przynajmniej ich gonić, ale nie wiem, czy to jest aż tak ważne obecnie. Myślę, że chyba dostęp do lepszej piechoty, i mówię tutaj o piechocie z naginatami, będzie istotniejszy. Choć wiecie co? Screw it. Kawaleria daje nam o wiele większe możliwości taktyczne. Tym damy, zaczniemy budować tutaj tradycje kowalskie. Tu się ładnie buduje. Mamy jeszcze trochę pieniążków. I trochę rzeczy do zbudowania. Hu, hu, hu. Ta prowincja będzie miała dodatkową celność dla wszystkich jednostek. To by oznaczało, że moglibyśmy tutaj całkiem niezłych z czasem zacząć robić miotaczy bomb. Ja na chwilę obecną potrzebowałbym po prostu to.
殿、公務にござりますか。
Teraz tak, ten Meckę musi i tak iść w tą stronę, żeby sprawdzić, co tam się dzieje.
めえ、それは無理でございます。
No słabo Takeda. Słabo, oni zwykle jakoś sobie radzili, ale teraz nie wiem, czy po prostu zostali, dostali w czapę, bo byli ze mną w sojuszu. Czy co? Dobrze, wydaje mi się, że tu możemy turę sobie kliknąć. Jedyny plus jest taki, jest teraz zima, więc jakby jeszcze mnie teraz Hitachi nie zaatakowali, to dostaliby wyniszczenie zimowe. To by potrafiło nam trochę wyrównać liczbę żołnierzy i pomóc później.
Ale jak nas zaatakują, to będzie słodko. Miotacze bomb w obronie. Bardzo mi się to podoba. Obronie jeszcze farmy muszą zniszczyć. Są ukryci tu w lesie. A my <laughs> w międzyczasie naprawiliśmy zamek. Więc pozdro pięćset. Ale myślę, że to już tyle, co wystarczy na ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Sanvone out.